No dzisiaj takie drobne roboty. Tam muszę z, yy, woda zrobić. Kupiłem takie korki, żeby pozabezpieczać sobie pozabezpieczać sobie yy, aroty. No bo one wszystkie nie będą używane na początek. O. To są dławice gumowe. To coś od, od elektryki pewnie. Mam sześć, pięć rur. No i dobra, aby tylko nie, nie wyleciało. No. No i tak, następne, tam jeszcze mam dwie. U góry to zabezpieczę e, czymkolwiek, bo to później będzie i tak otwarte. No i powiem wam, że tam co wieczorem było malowane, to co było malowane wcześniej to nie, ale to co było wieczorem malowane to niestety. Ale jak się paluchem przejedzie, to schodzi. O, tu będzie dos- doskonale widać może. O. Trzyma się ściany, ale nie doschło. No tutaj, tutaj ok, tutaj gdzie było wcześniej malowane. Ale dobrze, że to tylko podkład. No tą właściwą warstwę będzie trzeba poczekać na, na lepszą pogodę. A teraz będziemy robić sobie przekop pod fundamentem. Ja sobie wymyśliłem to w, w ten sposób, że wziąłem sobie taką rurkę P C V-kę. No i chcę w ten sposób, teraz tu jest ten, czyli tu już można. O, i w ten sposób chcę zrobić dziurę. Po co mam kopać po całości? Osłabiać fundament. Jak to mi w zupełności wystarczy. Z drugiej strony zaraz przekopię. Nie wiem, czy widzicie? Chyba tak.
Rura ma skurcze z pięćdziesiąt. Fundament ma sześćdziesiąt, także trochę mi braknie. Wczoraj jak odkopywałem, to sprawdzałem, jak tam fundament. To powiem wam, że nawet szpadlem nie idzie zarysować. Takie to jest twarde wszystko. Eee, jedyne nieco to chudziak kruszy się, no ale to, to tylko chudziak. Dobra. Znajdę coś ciężkiego, cięższego i przebiję tam przez rurkę. O. No i dobra, zaraz zobaczymy, gdzie tam wyszliśmy. O. No elegancko. Jak to teraz zrobić? Rurkę jak wyciągnę. Nie, tak trzeba zrobić. Rurkę wyciągnę i, i włożę. To, to wcale by nie było głupie, jakby ta rurka została tutaj. Ale mam kilka przepustów tak naprawdę. Dobra, wyciągamy. Akurat się dobrze składa, bo mam zaślepkę. Jakoś to trzeba będzie ułożyć, nie? Żeby nie pękło.
No tutaj tak będzie ciężko to włożyć. A nie było tak źle. Czyli tak, tu będzie kibelek, tu gdzieś będzie okno. Prawdopodobnie pod oknem będę robił. Pod oknem. <clears throat> Dobra, na razie niech będzie. Teraz będę przepychał jeszcze następne. <clears throat> Dwudziestkę i dwudziestkę piątkę. Dwudziestka dwa razy idzie, dwudziestka piątka jeden raz. Spróbuję obok tego wcisnąć. Gdzie lecisz? Dobra, tu jest. Tam jeszcze pozabezpieczam. Bo ta dwudziestka i dwudziestka piątka na razie będzie zakopana, tak? Nie będę nic z nią robił. To rozwinę.
No to kurde pięćdziesiąt metrów to coś, coś mnie tu śmierdzi. Się chłopaki nie machnęli. Ale zaraz będzie wiadomo wszystko. No. I tutaj jakieś tu w tym miejscu będzie. Albo tam dalej, już teraz nie pamiętam. A i tak muszę ją obciąć, bo potrzebuję jeszcze tam wziąłem dlatego więcej. Tak mi się wydawało, że wziąłem więcej. Miało być dziesięć metrów więcej. Tu ona jest zawinięta. Czy jeszcze z metr pójdzie, to tu mogę obciąć spokojnie. Jest, dobrze chłopaki policzyli. W sensie tam na składzie, w Pipe Life w Gorzowie. Kurde, tylko czym ja tą utnę? Noża nie mam chyba.
O, ładnie przelazły. Dobra, trzymamy. Dobra, to mamy. Teraz będziemy... Muszę to poprawić ładnie. O. No i co? Jeszcze tak naprawdę muszę włożyć jedną dwudziestkę piątkę i trzydziestkę dwójkę. O, ciężko będzie teraz. Dobra, zobaczmy. O, dobra, przelazło. O, zaczyna padać.
Dobra. Czyli to jest? No i jeszcze muszę uciąć jakoś. Muszę pojechać, muszę do domu. Będę świrował. Dla tych, co robią pierwszy raz, według przepisów <clears throat> rura powinna być, rura wodna powinna być czterdzieści centymetrów poniżej strefy przemarzania. Tu mamy, u mnie mamy tak, no nie liczę jednego bloczka, siedemdziesiąt i ława, yy, ława ile? czterdzieści, pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto trzydzieści, a u mnie jest osiemdziesiąt, czyli jest pięćdziesiąt centymetrów, jest, jest z górką nawet. No i co? Idę jeszcze, idę jeszcze, jadę po coś, żeby obciąć, w miarę, żeby one były równe, żeby mi czegoś tam nie brakowało. To muszę pociągnąć jeszcze. O, no i dobra. To już będzie dobrze. E, I tą jeszcze czterdziestkę muszę, e, trzydziestkę dwójkę wsadzić. E, dlaczego tyle? No tak jak mówiłem, e, nawadnianie, e, jakieś krany będą porozstawiane po domu, ale te, te będą akurat szły płyciutko. E, hydraulik mówił, że zrobi mi wejścia pod sprężarkę, tak żeby mógł na zimę wydmuchać tą wodę. A przyda mi się przy takim metrażu, to zrobię z sześć kranów prawdopodobnie, ale to się jeszcze zobaczy. Też dużo dziury nie robiłem, ale zamulę to. No, dobra. I tam od razu zasypiemy, te zamulimy. Ale to najpierw sobie przyniosę wodę.
No co, tu muszę łagodniejszy ten zrobić.
Tak, się zagęściło dosyć. No i dobra, teraz jakoś tu porządek z tym porobić. Ajajajaj. Tu trzeba łagodniejszy ten zrobić chyba. Czy tak to? To. Trzymaj tam, Wojtek. Tylko nie pójdź, bo mi w gębę strzeli. No i to też trzymaj. To tylko to możesz. No nie musisz dwóch trzymać. To tylko to, co przy tobie jest, no. To i tak będę musiał rozciąć, bo one będą się krzywiły. O, idzie w tą. A to idzie w tą. O. No elegancko. Dobra, tą puść. No i tą też może pomalutku pójść. O. No i co? Pozostało nam łopatowanie. Zasypać i czekać na lepszą pogodę, żeby żeby położyć dyspermil. No i mamy zakopane.
Ktoś się zapyta, po co to ręcznie zakopywałem, jak i tak będzie koparka przyjeżdżać i yy, obsypywać dookoła. Zależało mi, żeby rura była obsypana samym piaskiem ładnym, a nie tam byle czym, chociaż u mnie w humusie nie ma żadnych kamieni i tak dalej. Ale wolałem, żeby to było obsypane piaskiem niż humusem. No tu sobie od fundamentu po, podgarniałem. E, chyba mam miotłę, to zaraz poobmiatam. No i co, na dzisiaj chyba koniec mamy. Tylko właśnie, która to może być godzina?
Trzynasta trzy.
Która?
Trzynasta trzy.
trzynasta, no trzynasta trzy. No i co, deszcz zaczyna znowu kropić. Trzeba chyba jechać do domu, odpoczywać. Ale nie po to brałem urlop, żeby odpoczywać. No niestety.